Siemanko, z tej strony Mery i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Jak widzicie, jest już nowy zadymiarz. Można go kupić w sklepie za trzysta pięćdziesiąt gemów, albo można go wydropić ze zwykłych skrzynek. My dzisiaj do otworzenia mamy y, sto, nie sto, tylko sześćdziesiąt osiem skrzynek, bo popatrzcie, mamy i popatrzcie, mamy jeszcze megaboxa, bo zdobyłam y, pięć tysięcy pucharków. No i z tej alei jest jedna skrzynka. Ciekawe, czy coś dzisiaj wydropimy. A jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie łapeczki do góry i subskrybujcie mój kanał. Więc lecimy z openingiem. E, myślę, że nic nie wydropimy, ale to mogę się tylko tak wydawać. Monetki, e, punkty mocy do Daryla i do Bulla. Monetki, punkty mocy do Karla, punkty mocy do Penny. Monetki, punkty mocy do Rosy, punkty mocy do Tika. No i tyle. Na razie nic nie wydropiliśmy. Monetki, punkty mocy do Bu, punkty mocy do Jackie. Dobra, ja już Wam nie będę spoilerowała, tylko będę otwierała. Myślę, że nic nie wypadnie nam z tego openingu, a tyle zbierałam tych skrzyneczek. Miał być nowa aktualizacja, a jeszcze nie ma nowej aktualizacji, bo sprawdzałam. No ale no cóż. O, pięć gemów. Mamy trzydzieści sześć gemów na moim koncie. I mam dziesięć big boxików i jeszcze jedną skrzyneczkę i megaboxa z Alei Pucharów. Więc to będzie naprawdę, naprawdę spoko. <gasps> Max! Mamy Max! Słuchajcie, moi drodzy, mamy Max. Pierwszy mityczny zadymiarz w moim życiu, Boże Święty, ale się cieszę. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak testuję te zadymiarz, tych zadymiarzy, które mi wypadnie, to wpadajcie na mój kanał, wtedy Wam będzie jeszcze taki odcineczek, więc no wpadajcie, a ja się tak cieszę, nigdy jeszcze nie wydropiłam mitycznej, mitycznego zadymiarza. A u mojej mamy na koncie, bo też mam drugie konto, e, Podłoga Mery dwa, e, to poleciał od razu Jackie. Nie wiem dlaczego po- poleciała od razu Jackie, nowa zadymiara. O, i osiem gemów. Słówcio, bardzo się cieszę. Ciekawe, czy nam coś wypadnie z Megaboxa. Dobra, monetki do Daryla, punkty mocy do Karla i to wszystko w tej skrzyneczce. Yy, monetki, punkty mocy do Max i punkty mocy do Bulla. Ale się cieszę, że wydropiłam to Max. Punk- yy, monetki, punkty mocy do Karla, punkty mocy do Rosy.
Monetki, punkty mocy do Max, punkty mocy do Barleya. Monetki, punkty mocy do Barleya, punkty mocy do El Primo. Monetki, punkty mocy do, do Daryla, punkty mocy do Poco. Monetki, punkty mocy do Poco, punkty mocy do Colta. Już dawno mi Colt, Colt nie poleciał, że mam ten. Y, monetki, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Shelly. No i to wszystko. Monetki, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Barleya. Nie. Monetki, punkty mocy do Tika, punkty mocy do Bu. I może nam jeszcze polecieć gadżet do Shelly. Coś się zacięło, czy coś tu będzie? Raczej nie. Yy, monetki, punkty mocy do Broka, punkty mocy do Max, pięć gemów. Muszę sobie dać chyba tak. Okej. Monetki, punkty mocy do Jackie, punkty mocy do Colta. Monetki, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Rico. Monetki, punkty mocy do Broka, punkty mocy do Dynamike'a. <clears throat> Monetki, punkty mocy do El Primo, punkty mocy do Nity. Monetki, punkty mocy do Shelly, punkty mocy do Rico. Monetki, punkty mocy do El Primo, punkty mocy do Max. Monetki, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Daryla i dwa, dwieście podwajacz żetonów. Monetki, punkty mocy do Penny, punkty mocy do Colta. Monetki, punkty mocy do Rosy, punkty mocy do Jessie i piętnaście gem. pięć gemów, <laughs> pomyliło mi się już. Monetki, punkty mocy do Max, punkty mocy do Bulla. I to wszystko z tej skrzyneczki. Monetki, punkty mocy do Rico, punkty mocy do El Primo. Monetki, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Daryla.
Monetki, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Shelly i to wszystko. Monetki, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Colta, monetki, punkty mocy do Jessie, punkty mocy do Brocka. Lecimy dalej, musi coś nam jeszcze wydropić. Monetki do Max punkty mocy, punkty mocy do Bu, monetki, punkty mocy do Dynamike'a, punkty mocy do Rico, monetki, punkty mocy do Penny, punkty mocy do Barleya i pięć klejnotów. I teraz do otworzenia mamy jeszcze dziesięć big boxików, więc otwieramy. Monetki, punkty mocy do Poco, punkty mocy do Brocka, punkty mocy do Jackie. Monetki, punkty mocy do El Primo, punkty mocy do Daryla, do Barleya punkty mocy i osiem klejnotów. Punkt, yy, monetki, punkty mocy do Poco, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Dynamike'a i osiem gemów. Monetki, punkty mocy do Jackie i coś, kochani, mamy w tej skrzyneczce. Gina mamy! Słuchajcie, mamy Gina, ale się cieszę. Dwie już nowe postacie mityczne i nie mamy żadnej epickiej. Przeskoczyliśmy o jeden próg wyżej. Ale się cieszę. Ale to tylko dwa były. To bardzo dziwne. Monetki, punkty mocy do Rosy, punkty mocy do Gina, pierwsze punkty mocy do Gina oraz do Dynamike'a i trzy klejnoty. Punkt, yy, monetki, punkty, punkty mocy do Karla, punkty mocy do Brocka, punkty mocy do Jessie, monetki, punkty mocy do Tika, punkty mocy do Colta, punkty mocy do Rosy i trzy klejnoty. Ile już mam klejnotów? osiemdziesiąt jeden klejnotów. Pie-, pięćdziesiąt siedem monetek. Do Jessie punkty mocy, punkty mocy do Jackie, punkty mocy do El Primo i trzy klejnoty.
Yy, monetki, punkty mocy do Max, punkty mocy do Dynamike'a oraz do Carla. I ostatni big box. Monetki, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Jessie oraz punkty mocy do Rosy. Jak widzicie, nic nam tu takiego nie poleciało, ale mamy dwie nowe postacie, Gina oraz Max. A teraz przyszedł czas na jednego megaboxa. Otwieramy. Uwaga, kochani, na trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Nie, nic nie mamy. Monetki, punkty mocy do Max, punkty mocy do Bulla, punkty mocy do Nity, punkty mocy do Gina, punkty mocy do Poco i nic w tym megaboxie nie było. I do kogo my sobie tu weźmiemy? Mamy tutaj Max i mamy Gina, więc weźmiemy sobie do Max. Ok. I tutaj monetki, punkty mocy do Nity oraz punkty mocy do Broka. Okej, nic nam takiego nie wypadło w, w, z tych skrzyneczek, ale mieliśmy na początku trzydzieści jeden y, klejnotów, a teraz mamy osiemdziesiąt cztery. Y, nie będę kupowała megaboxa. Będę sobie zbierała może na kiełka, ale to, to tylko trzy dni, więc wątpię. I za niedługo będzie Horus Boo i będę mogła to kupić. I zbieram tutaj na y, dwa i pół tysiąca, żeby, no wiecie. Ale otworzymy sobie jeszcze dzisiaj megaboxa. Ok, kupujemy. <gasps> Sześć! Boże święty, czy to będzie postać? dwieście dwadzieścia siedem monetek. Do Colta punkty mocy, do Penny punkty mocy, do Jessie punkty mocy, do Maxa punkty mocy, do Gina punkty mocy i Franka mamy epickiego zadymiarza! Jupi! Jej, mamy Franka! Bardzo się, się cieszę z tego openingu. Jeszcze mamy dwieście te tokenów i sześć gemów. Więc ten opening był jak najlepiej udany. Mamy dwa tysiące monetek. I popatrzcie się na to pięknie. Jak to pięknie wygląda. Po prostu trzy nowe postacie. A jeżeli ten film Wam się spodobał, dajcie łapeczki do góry. Lecimy po dziesięć łapeczek do góry lub piętnaście. Jeżeli tyle Wam się uda dobić, to robię następny opening i polujemy na kiełka. A może na następny, na nas, jak będzie następna nowa aktualizacja, to może wtedy otworzę gdzieś sto skrzyneczek, jeżeli uda mi się uzbierać. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!